Witajcie, dzisiaj krótka wycieczka tym oto sprzętem. Junaczek ciągle w dobrej formie. Piękna trasa. Zobaczcie, tu są takie płyty. Także taki motocykl daje sobie świetnie radę, nawet na takiej drodze. Piękna sylwetka, piękny kolor. Dzisiaj kilka słów o tym motocyklu, jak się sprawuje po kilku miesiącach. W takim pięknym miejscu Wam to wszystko opowiem. Jakie są plusy, jakie minusy. Także zaczynamy. Jak wiecie, u nas w garażu są dwa motocykle. Junak Racer 125 oraz Yamaha R125. A niebawem pojawi się jeszcze coś nowego. Koniecznie bądźcie z nami, żeby być na bieżąco. I niedługo premiera. Tymczasem kilka słów o Junaku. Naprawdę świetny motocykl. Za te pieniądze, które daliśmy, jest rewelacyjny. Tutaj jest wprawdzie 11 koni. Do szybkiej jazdy po autostradach się nie nadaje, ale do takich wiejskich wycieczek, teren zabudowany czy niezabudowany, jak najbardziej mogę polecić. Świetna sprawa dla początkujących. My zaczęliśmy dopiero jeździć na motocyklach. W tym roku jest pierwszy sezon i to był doskonały wybór. Ta piękna sztuka trafiła nam się przez przypadek i oczywiście nie żałujemy, bo cieszy oko nadal, nawet po kilku miesiącach. Pierwsza zaleta to cena. Bardzo małe pieniądze. To było jakieś 4,5 tysiąca za taki sprzęcik. Naprawdę nieduże pieniądze. Jeżeli ktoś chce spróbować, a ma kategorię B prawo jazdy, to naprawdę polecam spróbować. Wiele nie tracicie. Tym bardziej, że 125 są mega chodliwe. Jeżeli kupicie, nie spodoba Wam się coś, no to zawsze możecie sprzedać taki sprzęt. Także cena jak najbardziej na plus. Kolejna rzecz, jakość wykonania. Junak jest to polska firma, ale od jakiegoś czasu jest produkowana w Chinach. Aczkolwiek tutaj nic się nie dzieje. Wszystko jest naprawdę pięknie spasowane.
Wszystkie detale, zobaczcie, jak na sprzęt za tą cenę, to naprawdę na wysokim poziomie. Zobaczcie jeszcze tutaj ten silniczek. W takim pięknym stanie został on przez nas kupiony. Żadnych wycieków, to jest czyściutki silniczek jak normalnie z fabryki. Wprawdzie ma przejechane, a zaraz zobaczymy ile. Myśmy go kupili, jak miał ponad 4000. Zobaczmy, ile ma teraz. Uwaga, 6400. No to już przejechane jakieś 2000 km, więc coś więcej mogę się wypowiedzieć. Wracając do jakości, naprawdę nie ma na co narzekać. Także stosunek jakości do ceny jest rewelacyjny. Kolejny plus, doskonale radzi sobie z terenem. Już nieraz jeździłem nim polnymi drogami albo tutaj po takich płytach. No Yamahą bym się raczej nie odważył, ale tym jak najbardziej fajnie jest sobie czasami wyskoczyć na takie drogi i nic się z tym totalnie nie dzieje. Pięknie daje sobie radę. Takie piękne rejony, jak widzicie, idealne na motocykl. Kolejny plus, wygląd. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Naprawdę pięknie, pięknie tutaj z profilu. Zobaczcie jeszcze z tyłu. Wygląda tak mega sportowo, mimo że jest to 125. Ale bardzo ładny ten motocykl jest. Nie wiem, czy coś ładniejszego w tych pieniądzach można znaleźć. Jeżeli macie coś ładniejszego, no to piszcie w komentarzach. Chętnie się dowiem, jakie jeszcze modele 125 są tanie i ładne. Następny plus. Jest tutaj bardzo ładny dźwięk. Wprawdzie jest to wydech fabryczny, ale brzmi dużo lepiej niż fabryczny Yamaha R125, więc naprawdę tutaj producent się postarał. Odpalimy sobie go. Nie wiem, czy będzie to słychać. Ta rura też się ładnie prezentuje. Teraz przygazuję trochę.
Jak na 125, układ wydechowy fabryczny, moim zdaniem rewelacja. Następna rzecz, ten motocykl jest bardzo lekki. Waży 115 kg, także naprawdę czuję się na nim jak na rowerze. Bardzo łatwo się do niego przyzwyczaić, opanować, więc dla początkującego ogromny, ale to ogromny plus, że jest taki lekki. Ale dzięki tym wszystkim owiewkom, dużemu bakowi nie wygląda na taki lekki. Jest fajnie zabudowany, więc mimo wszystko wygląda bardziej poważnie, ale jest naprawdę lekki. Idziemy dalej. Bardzo dużym plusem są światła LEDowe w tym motocyklu. Tutaj wprawdzie na środku jest zwykła żarówka, ale tutaj już dzienne są LEDowe. Tak samo kierunkowskazy. Zobaczcie, wszystko LED. I tylna lampa również jest LEDowa. Także naprawdę ogromny plus. Motocykl z 2017 roku. Moja Yamaha z 2024 R125 miała kierunkowskazy ze zwykłymi żarówkami, więc lipa totalna, dlatego musiałem je zmienić. No a tutaj producent zadbał, no i mamy full LED praktycznie. Kolejna rzecz to bezpieczeństwo. Jadąc tym motocyklem naprawdę czujemy się bezpiecznie. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest bardzo lekki, przyjazny dla użytkowników początkujących. Tutaj, jak zauważyliście, dołożyliśmy jeszcze dedykowane crashpady. Tutaj mamy jeszcze crashpady na osiach, w razie czego, żeby nie porysować motocykla. Aczkolwiek jeszcze ani razu się nie przydały. Jest ta pewność, siedząc na tym motocyklu naprawdę czujemy się pewnie, więc według mnie jest bezpieczny, chociaż nie ma tutaj systemu ABS. Jest tylko system CBS, wspomaganie hamulca, czyli jak wciskamy hamulec przedni, no to dohamowuje nam również tylny. Jednak my jeździmy spokojnie, nigdy nie mieliśmy żadnej podbramkowej sytuacji, nie szalejemy, nie jeździmy po mokrym. Jednak jeżeli jesteście początkujący i macie taką tendencję do przekraczania prędkości i odkręcania manetki, no to tutaj jednak poleciłbym motocykl z systemem ABS. W razie czego przyhamuje Wam w odpowiednim momencie i nic złego się nie wydarzy. Ale jeżeli jeździcie spokojnie, to taki junaczek jak najbardziej jest dla Was. Sprawdzam łańcuch. Naciąg łańcucha myślę, że jest odpowiedni. W ciągu 2000 km raz tylko naciągałem łańcuch.
I naprawdę sprawuje się bardzo dobrze. Oczywiście kontrola łańcucha jak najbardziej, co kilkaset kilometrów sprawdzajcie. Po dłuższej trasie tak samo. No jeżeli jest mokro, no to trzeba łańcuch przesmarować koniecznie. Myśmy tutaj już smarowali. Tak, wszystko jest pięknie. Te roleczki się tutaj kręcą, więc łańcuch jest jeszcze czysty. Zobaczcie, olej. Olej nadal jest w miarę czysty. Nie śmierdzi jakimiś spalinami. Jeszcze nie jest przepracowany. Był wymieniany na początku sezonu, więc jeszcze pojeździmy. Kontrola płynów i łańcucha napędu jest bardzo ważna. Z takich kwestii wizualnych, co zmieniliśmy w tym motocyklu, na pewno co pierwsze rzuca się w oczy to naklejki na koła. Zobaczcie, jak to fajnie powiększyło optycznie koło. Zrobił się taki bardziej agresywny. Bardzo ładnie moim zdaniem to wygląda. Białe naklejki. Polecam, bo wcześniej tutaj czarna felga się zlewała, teraz to bardzo elegancko wygląda. Kolejna rzecz, tankpad, taki a la carbon, tutaj naklejony, też mega ładnie tutaj pasuje do tej pomarańczki. No i oprócz tego jeszcze te crash pady, o których mówiłem, te na osiach i ten tutaj. Poza tym uchwyt na telefon, taki zwykły z AliExpress za 10 zł, ale metalowy, mocny i telefon się dobrze trzyma. Tutaj nie stroiliśmy tego motocykla nie wiadomo jak. Zawsze używamy Quick Detailera, żeby ten lakier pięknie świecił. Dlatego on jest taki ładny, jak widzicie. I to jest najważniejsze, żeby utrzymać motocykl w czystości, mieć jakieś kosmetyki do lakieru, no i kilka drobnych detali. Zobaczcie, jakieś samoloty tam lecą. Jeśli chodzi o minusy, no to moc tego motocykla jest to 125, ale o mocy 11 koni. Nie jest podkorek 15, tak jak w innych najmocniejszych 125, tylko 11 koni. Jednak nie wymagajmy od tego motocykla zbyt wiele. Ma być to tani w eksploatacji pojazd do normalnego podróżowania, a nie do ścigania się. Ale dodam, że te 11 koni wystarczyło, żeby w dwie osoby jechać 100 km na godzinę, więc naprawdę mimo wszystko ten sprzęcior daje radę. Kolejny minus akurat tego egzemplarza to to, że on tutaj, ten błotnik, nie wiem czy to widać, jak się popatrzy z bliska, był malowany. Tak samo tutaj ta czacha.
Może widać takie inny troszeczkę odcień pomarańczy. No i lampa tutaj była klejona, tutaj na środku widać taki pasek. Oczywiście można te elementy wymienić, ale jak sprawdzałem, no to kilkaset złotych musiałbym dać, żeby to powymieniać, a wcale nie jest tak najgorzej. Myślę, że to gra nie warta świeczki. No bo z tej odległości to nie ma możliwości, żebyście zauważyli jakieś mankamenty. Tylko mega z bliska, jak się przypatrzycie. Ja dbam o szczegóły i lubię mieć wszystko idealnie, <laughs> dlatego czasami może mnie to drażnić. Ale sądzę, że wielu osobom na pewno by to nie przeszkadzało. A, jeszcze jeden plus. Duży bak. Tutaj jest aż 17 litrów paliwa. Moja Yamaha R125 ma tylko bak 11-litrowy. Tutaj mamy 17, więc na pewno przejedziemy więcej tym pojazdem. Zastanawiam się nad pozostałymi minusami, ale ciężko mi jest cokolwiek znaleźć, chociażbym chciał. Przejechaliśmy nim ponad 2000 km i naprawdę złego słowa powiedzieć o tej maszynie nie mogę. Podsumowując, wart uwagi motocykl, szczególnie dla początkujących, dla tych, którzy lubią podróżować i jeździć sobie w takie piękne podmiejskie tereny. Zresztą nie tylko podmiejskie, bo na drogach również daje radę. W dwie osoby na strzał zrobiliśmy 100 km w jedną stronę. No i tutaj naprawdę złego słowa powiedzieć nie mogę. Wygodna pozycja i może nie wyprzedzicie tym za szybko samochodów, ale do spokojnej jazdy, do spokojnego podróżowania naprawdę, naprawdę polecamy. Ja 3 lata zastanawiałem się, czy w ogóle zacząć przygodę motocyklową. Dziś mogę powiedzieć, że żałuję, że tak późno zacząłem, więc jeżeli ktoś z Was, tak jak ja, się zastanawia, to naprawdę nie ma nad czym. Spróbujcie, jeżeli macie kategorię B, kupcie jakiś tani sprzęt i możecie spróbować, tak jak wspomniałem wcześniej, zawsze można sprzedać po sezonie. A sądzę, że Wam się spodoba, bo naprawdę jazda w motocyklem w dodatku, jeżeli jest ciepło, jest komfortowa temperatura, no to daje mega frajdę i przyjemność. Ja zauważyłem taką rzecz, że dopiero po 1000 km przejechanych zacząłem czuć naprawdę sporą frajdę z jazdy. Zautomatyzowałem wszystkie elementy jazdy, zmiany biegów, hamowanie, równowagę i to wszystko. I już mniej o tym myślałem, więc bardziej mogłem skupić się na drodze oraz przyjemności z jazdy. Więc tak 1000 km trzeba zrobić, żeby czuć się już tak mega swobodnie. Kilka osób pytało mnie, co to za pojemność i ile kosztował ten motocykl. Jak mu powiedziałem prawdę, no to niektórzy nie dowierzali, bo naprawdę ten motocykl wygląda drożej niż kosztował.
No i również ta pojemność nie jest tak na pierwszy rzut oka widoczna. Chociaż jak ktoś się zna, no to wiadomo, że powie, że to jest 125, ale nie jest to taka mała motorynka. Naprawdę spoko sylwetka. Podsumowując, Junak Racer 125, jeden z lepszych zakupów w moim życiu. Wprowadził nas w przygodę motocyklową. Jako pierwszy został zakupiony i pojawił się u nas w garażu. No i cieszy oko po dziś dzień. Tylko zachować w czystości. Super się prezentuje. Napiszcie w komentarzach, jakie wy 125 posiadacie. Może ktoś posiada takiego właśnie Junaka Racer, może miał z nim jakieś problemy. Napiszcie coś o minusach, bo ja aktualnie tych minusów nie widzę. Oczywiście, jeżeli coś będzie się z nim działo, no to będę nagrywał na bieżąco. Na razie po przejechaniu 2000 km jest naprawdę spoko, nic się tutaj nie dzieje, tylko jeździć i cieszyć się z jazdy. Bądźcie z nami, subskrybujcie kanał, komentujcie, lajkujcie i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!